Dzień dobry Polsko! Dzień dobry ze Świnoujścia. Dzisiaj piękny, słoneczny dzień, niedziela, dzień święty święcić. Ale my jedziemy na razie na przejażdżkę. Pokażemy Wam, jak wygląda tunel w Świnoujściu, dla tych, którzy zapomnieli, dla tych, którzy nie widzieli poprzednich filmików. I zapraszamy do kolejnego filmu, który będzie na kanale Świnoujście w sieci. Porównanie cen paliwa w województwie zachodniopomorskim. Przejdziemy się przez kilka miejscowości i porównamy ceny paliw. Jak to wygląda w Świnoujściu, Międzyzdrojach i jeszcze kilku innych miejscowościach. Ale na razie tunel. Zapraszamy do oglądania.
I don't wanna go up solo, loco. Don't you wanna come with me like Yoko? We can go lose ourselves in Tokyo. No one's gonna know we'll move like locals. Don't you wanna come with me? Don't you wanna come and see? We only live once, don't we? Don't you wanna be free?
I don't mind to live forever as long as you'll be mine. You'll be mine every minute, every second. So please don't waste my, don't waste my time. Don't waste my, don't waste my butterflies in my eyes. All I see is you and I. Kinda blind, no, I can't seem to find a piece of me, a piece of mine. I don't mind to live forever as long as you'll be mine. You'll be mine every minute, every second. So please don't waste my, don't waste my time. Don't waste my I can live forever, but I need you by my side. Can you be my guilty pleasure? 'Cause if not, don't waste my, don't waste my time.
I don't wanna go up solo, loco. Don't you wanna come with me like Yoko? We can go lose ourselves in Tokyo. No one's gonna know we'll move like locals. Don't you wanna come with me? Don't you wanna come and see? We only live once, don't we? Don't you wanna be free?
I don't mind to live forever as long as you'll be mine. You'll be mine every minute, every second. So please don't waste my, don't waste my time. Don't waste my
dwie minuty czterdzieści sekund. Tyle trwa przejazd przez tunel, jeżeli nie łamie się przepisów i nie jedzie się zbyt wolno. No bo niektórzy potrafią jechać przez tunel pięć minut. Przypominamy, że promy pływały kiedyś siedem minut. Już nawet dzisiaj pływają siedem minut. Już nie wspomnę o tym, że trzeba było czekać czasami dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt albo sto dwadzieścia minut na to, żeby przeprawić się na drugą stronę. A tu proszę, takie cuda. dwie minuty czterdzieści sekund i jesteśmy w Warszawie. Na Warszawie. W Warszawie. <laughs> Jesteśmy po prostu po drugiej stronie Świny. Teraz wjedziemy na rondo i prosto drogą na Szczecin. A to policjanci, panie, jechali. Policjanci. Tak sprytnie i sprawnie. Tutaj wielu ludzi narzeka na to, że są źle oznakowane drogi. I prawda jest taka, że jakbyś nie wiedział, że tu trzeba skręcić na Szczecin, to można się pomylić. No ale miejmy nadzieję, że już niedługo uruchomią to tak jak trzeba. Nie będzie żadnego problemu, żadnych zjazdów, objazdów, dodatkowych jakichś serpentynek. No to lecimy. Tylko kiedy oni to otworzą? Mieli otworzyć nie przed tymi, a przed tamtymi wakacjami. I się nie udało. Pogoda piękna, ale musimy Wam powiedzieć, że prognozy pogody są niesprzyjające. Dzisiaj y, Wybrzeże Polskie ma być jedynym miejscem, gdzie świeci pięknie słońce, a pozostałe części naszego kraju niestety będą pochmurne. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No ale lecimy. Pokażemy Wam jeszcze, jak wygląda ta droga tutaj. Jak widzicie, wszyscy jadą lewym pasem, prawy pas jeszcze zamknięty.
Przyjazdy i zjazdy już zrobione, także będzie to wszystko wyglądało elegancko. Teraz podróż do Szczecina będzie trwała naprawdę godzinę. Tylko jeszcze trzeba wykończyć drogę między Świnoujściem a Wolinem i będzie po prostu jak po sznureczku, jak po sznureczku. Zobaczcie, mamy niedzielny poranek, godzina ósma dwadzieścia trzy, a na drogach puściutko. Normalnie nic. Tak jakbyś człowieku miał prywatną drogę do Szczecina. No ile minęło nas? Dwa samochody? Ten samochód, który jechał za nami w tunelu, skręcił na rondzie i pojechał yy, na Warszów. Tutaj przed nami żadnego samochodu. No to <laughs> żeby tylko tego włodarze miasta, województwa i państwa nie oglądali, bo jeszcze zamkną nam drogę. Powiedzą, że w Świnoujściu nie jest potrzebna taka droga, skoro nikt nią nie jeździ. No panowie ze służb tutaj już coś od rana pracują, porządkują. No ale trzeba przyznać, że ładnie to pisowcy wymyślili tą drogę. Ładnie to wymyślili. Realizacja co prawda przeciągnęła się o parę miesięcy, paręnaście czy parę dziesiąt, ale jak już skończą, to naprawdę będzie bajka. Wszyscy zawsze narzekają, że ludzie, drogę zamknęli, jak my teraz będziemy jeździli? Taka sytuacja właśnie jest teraz w, w Świnoujściu, tam jak się jedzie nad morzem, wielu ludzi narzeka, ale poczekajcie, oni to zrobią i będzie wszystko elegancko. Po co ta agresja? Po co te nerwy? Ludzie. Przecież nikt nie wydaje milionów po to, żeby wam dokuczyć. No i co? Koniec zjazdu. Tam jeszcze drogę robią. My tu przyjedziemy przez następną dzielnicę do ronda w lewo i będziemy na drodze do Międzyzdrojów. A mogliby już otworzyć tę część, mogliby otworzyć, bo jechałoby się dużo, dużo przyjemniej. Ale na tym już będziemy kończyć tą krótką relację. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kanał Świnoujście w sieci, świnoujście kropka p l, twoje pierwsze źródło informacji. No to jedziemy prosto przez tunel.
I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky and I keep the party going. I keep it funky.
Tym razem przeprawa przez tunel zajęła nam trzy minuty, czyli dwadzieścia sekund dłużej, bo ten kierowca, który jechał przed nami, jechał z prędkością czterdzieści na godzinę. Tutaj jest prędkość maksymalna pięćdziesiąt, no i jak jechaliśmy ostatnio właśnie pięćdziesiąt na godzinę, to przejazd zajmuje dwie minuty czterdzieści sekund, czyli dwadzieścia sekund dłużej. Teraz jechaliśmy. Co zrobisz? Jak nic nie zrobisz. Przecież nie wyprzedzisz. <laughs> Ktoś powie, co to jest dwadzieścia sekund? No to jest dwadzieścia sekund jechania w tunelu, zostawiania spalin i siedzenia w tym smrodzie. Chociaż przypomnijmy Wam, że nie ma zagrożenia dla życia i zdrowia. Tak twierdzi pani prezydent. Powiedziała, że jak jedziesz samochodem, to możesz zamknąć okna, włączyć nawiew wewnętrzny i wtedy nie ma żadnego problemu. Tylko co mają zrobić biedni motocykliści?
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.